Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym briefingu prasowym. Będzie w całości poświęcony tematowi bardzo ważnemu dla mieszkańców Nowego Sącza. Zbliżają się wakacje, zbliża się czas odpoczynku szkolnego, więc temat oczywiście bezpiecznych wakacji, które jak co roku Urząd Miasta Nowego Sącza, Miasto Nowy Sącz organizuje w naszym mieście. Chciałbym powiedzieć, że nowum, które uruchomiliśmy, platforma o adresie rodzinny kropka nowy sacz kropka p l rozpocznie swoją działalność pod kątem bezpiecznych wakacji zaraz po naszym dzisiejszym briefingu. Będzie można zapisywać swoje dzieciaki na wiele ciekawych atrakcji, wiele ciekawych aktywności w ciągu tych wakacji. W sumie policzyliśmy, że tych miejsc przygotowanych jest ponad pięć tysięcy dla naszych nowosądeckich dzieci. Myślę, że zasłużyły po wytężonej pracy w ciągu tego roku szkolnego na to, żeby rzeczywiście odpocząć, żeby skorzystać z tego, co miasto Nowy Sącz przygotowało na ten czas. Chciałbym podziękować wszystkim naszym jednostkom, które włączyły się w organizację tej imprezy, bo to oczywiście M O K, no oczywiście Mała Galeria, MOSiR, Pałac Młodzieży, Sądecka Biblioteka Publiczna oraz Zespół Świetlic Środowiskowych. Te wszystkie podmioty są aktywne, otwarte dla mieszkańców przez całe wakacje i tak jak powiedziałem, żeby ten dostęp był równy, będzie się to odbywało, te zapisy na wszystkie te aktywności za pomocą internetowej platformy pod adresem rodzinny kropka nowy sacz kropka p l. Oczywiście już pewne aktywności zostały uruchomione, nawet miejsca są już wyczerpane. Takim przykładem są półkolonie, które stały się hitem takim przedwakacyjnym, ponieważ rodzice dopłacają jedynie sto dziewięćdziesiąt złotych, resztę pokrywa miasto Nowy Sącz. Rzeczywiście nie spodziewaliśmy się aż takiego naporu na, na sądecki MOSiR, ale to znaczy, że takie właśnie propozycje są oczekiwane przez mieszkańców Nowego Sącza. Dodatkowo, ponieważ ze względu na kompleksowy remont zaplecza szatniowego, recepcji, budowę nowego spa, od poniedziałku dziewiętnastego czerwca zamykamy kryty basen na ulicy Nadbrzeżnej. Równocześnie otwieramy basen na nad Łubinką, otwarty i tutaj też nowa propozycja dla dwóch tysięcy czterystu osób, dwuosobowe karnety w cenie piętnastu złotych zaledwie na wejście na ten basen. Będą dostępne oczywiście również na platformie, o której nazwę powiedziałem, czyli rodzinny kropka nowy sacz kropka p l i to też jest dodatkowe jeszcze wsparcie dla naszych dzieciaków, dla rodziców, którzy często przecież muszą pracować w ciągu wakacji, może niektórzy nie mają możliwości wyjazdu z Nowego Sącza, zorganizowania jakiejś aktywności. Natomiast my staramy się, żeby nasze dzieci odpoczywały bezpiecznie, żeby mogły skorzystać z tego wypoczynku w ciągu tych miesięcy. Zaczynamy, zaczynamy te, te bezpieczne wakacje, łączymy je z imieninami miasta, rozpoczynamy już trzydziestego czerwca w amfiteatrze koncertem w Parku Strzeleckim. Między innymi pojawi się Skolim. Myślę, że dla młodszej części publiczności to, to atrakcja. Natomiast pierwszego już w niedzielę duży festyn rodzinny. Od dwunastej trzydzieści zapraszamy do Parku Strzeleckiego. Będzie się działo jak zwykle wiele atrakcji, lody, popcorn, wata cukrowa, kiełbaski dla wszystkich, którzy przyniosą ze sobą kartę nowosądeczanina, stoiska policji, ratownictwa medycznego. Wszystko to, co mieszkańcy lubią na tego typu imprezach spotkać. I zamykamy gwiazdą wieczoru. Tym razem jest to zespół KOMBI. Myślę, że bardziej dla takiej publiczności wysublimowanej, która chce tej wyższej już muzyki posłuchać. Kończymy pokazem laserowym o dwudziestej pierwszej trzydzieści i w ten sposób rozpoczynamy Bezpieczne Wakacje, których program omówi pani wiceprezydent, pani Magdalena Majka. Myślę, że przejdzie do szczegółów, bo rzeczywiście ta oferta jest bardzo, bardzo bogata i serdecznie jeszcze raz zapraszam na, na tą stronę internetową rodzinny kropka nowy sacz kropka p l.
Dzień dobry Państwu. Tak jak powiedział Pan Prezydent, zdecydowanie nowosądeckie dzieci zasłużyły na to, żeby podczas wakacji móc liczyć na moc atrakcji, jakie, jakie proponujemy. I przedstawię teraz, no w takiej skondensowanej oczywiście formie, ale tą pro- propozycję, którą, która została dla Państwa przygotowana. Po kolei będę omawiała przygotowane przez nasze instytucje propozycje. I tak, Miejski Ośrodek Kultury przygotował serię warsztatów. To najczęściej są warsztaty kilkudniowe, na które zapisując się uczestniczy dana osoba od razu w kilku wydarzeniach. I te warsztaty to na przykład Wszystkie kolory lata, warsztaty malarstwa i rysunku, które będzie prowadziła pani Karolina Brodowska, pseudonim artystyczny Karo, małżonka, partnerka życiowa naszego nowosądeckiego, wszystkim znanego artysty magistra Morsa. Będą również warsztaty ruchowe, jak zatańczyć techno, jazz lub hip-hop. Tutaj dla osób, które chcą bardziej aktywnie spędzić ten czas. Drama i małe formy sceniczne. Oczywiście, jeżeli Miejski Ośrodek Kultury, to wiadomo, że coś teatralnego i to właśnie takie warsztaty. Będą również warsztaty z fotografii, będą warsztaty wokalno-taneczne dla młodszych dzieci od szóstego do dziewiątego roku życia, tańcz, śpiewaj i baw się. Taniec połamaniec dla niewtajemniczonych, pod tym tytułem kryją się warsztaty taneczne z breakdance'u. A także, jak co roku, Miejski Ośrodek Kultury przygotował spektakle teatralne. W tym roku będą to dwa nowe spektakle. Ich premiery odbyły się stosunkowo niedawno. To Piotruś Pan oraz Mały Książę. Mogę z gorącym sercem polecić obydwa te spektakle. Miałam okazję je zobaczyć, są naprawdę fantastyczne. Będzie można w ramach oczywiście bezpiecznych wakacji uzyskać bezpłatne bilety wstępu z kartą Nowosądeczanina na te spektakle. Kolejna nasza instytucja, która, na którą zawsze możemy liczyć, jeśli chodzi o ciekawą propozycję, to Sądecka Biblioteka Publiczna.
W Sądeckiej Bibliotece Publicznej te zajęcia w ramach Bezpiecznych Wakacji będą organizowane w dwóch miejscach, w oddziale dla dzieci i młodzieży przy ulicy Lwowskiej oraz w filii tej, która znajduje się w Galerii Sandecja, pięknej, nowoczesnej filii, która od już roku tam bardzo intensywnie działa. I podam tytuły warsztatów, zabaw organizowanych przez bibliotekę. Zgrana biblioteka, zabawy konstrukcyjne i zabawy z planszówkami, zwierzęta konstruktorzy, podróżnicy muzycy oraz Złoty Pociąg i inne największe zagadki historii sztuki w Polsce. To warsztaty interdyscyplinarne dla wszystkich, których interesują tajemnice z każdej dziedziny wiedzy. Dalej niż niebo, warsztaty związane z, obchod- z obchodami roku Mikołaja Kopernika. Gadżety biblioteczne, czyli zajęcia, na których dzieci wykonają własnoręcznie gadżety związane z czytaniem książek, torby na książki, kolorowe zakładki i okładki. Warsztaty florystyczne, kwiaty w literaturze i wokół nas. Na pewno bardzo ciekawe zajęcia. Nie tylko będą polegały na zdobywaniu wiedzy na temat roślin, ale również na malowaniu kompozycji kwiatowych i wykonywaniu lasu w szkle. Ekodomki to warsztaty nawiązujące do serii książek Mysi Domek, dobrze znanej na pewno wielu dzieciom. Bajkowe urodziny to warsztaty dla wszystkich, którzy czy to w czasie wakacji, czy później chcieliby przygotować w ciekawy sposób prezenty i gadżety możliwe do wykorzystania na balu urodzinowym. A także warsztaty związane z tworzeniem własnego komiksu. Wszystkie te, o przepraszam, i jeszcze teatr w bibliotece. Również warsztaty związane z teatrem, teatrem obrazkowym, ale również z kalamburami, zabawami aktorskimi. Wszystkie te warsztaty dostępne oczywiście dla, dla nowosądeckich dzieci. Tak jak już powiedział pan prezydent, zapisy na stronie rodzinny kropka nowy sacz kropka p l. Kolejna instytucja, którą chciałabym zaprezentować, której ofertę chciałabym zaprezentować, to Nowosądecka Mała Galeria. I tutaj y, oczywiście warsztaty wiadomo, bardziej artystyczne. Pięć takich kierunków artystycznych proponuje Mała Galeria. To przede wszystkim y, Mała Akademia Rysunku, y, warsztaty prowadzone przez panią Barbarę Adamowicz y, dla dzieci już takich troszeczkę starszych, od dziesięciu do szesnastu lat. To warsztaty tkackie, hit ubiegłorocznych wakacji. Z ogromnym zainteresowaniem te warsztaty się spotkały, dlatego z radością je powtarzamy, proponujemy i, i zapraszamy. Warsztaty grafiki artystycznej, to również warsztaty wokalne, na których będzie można ćwiczyć, rozwijać swoje umiejętności śpiewu i bardzo ciekawa oferta, która coraz większą popularnością cieszy się od jakiegoś czasu, warsztaty sporingu.
Podobnie jak w przypadku wcześniej wymienionych y, propozycji, również pełna informacja i zapisy na te zajęcia na stronie rodzinny kropka nowy sacz kropka p l. Kolejna instytucja, y, chyba najszerszą, największą y, ofertę zajęć proponująca, to oczywiście nasz Pałac Młodzieży i tutaj już naprawdę, proszę Państwa, y, feria propozycji. Ja może po prostu przeczytam y, propozycje, czy też informacje o tym, w jakich dziedzinach będą odbywały się warsztaty, bo to z jednej strony warsztaty plastyczne, czyli ceramika, witraż, kaligrafia, zajęcia z ołówkiem i węglem, to rysowanie pastelami, to również różnorodne techniki, zajęcia z różnorodnych technik takich jak kolaż, rysunki, akwarela i tkanina, czyli artystyczny galimatias, a więc ogromna, szeroka oferta dla wszystkich, których interesuje plastyka, ale jeżeli Pałac Młodzieży, to oczywiście również taniec, śpiew i teatr. I tu zajęcia z breakdance'u, zajęcia śpiewam i gram, wokalno-aktorskie, spotkania z piosenką dla dzieci do dziewięciu lat, śpiewać każdy może dla dzieci troszkę starszych od dziesięciu do dwunastu lat, wokalne wędrówki po świecie dla dzieciaków trzynaście do piętnastu lat, muzyka, taniec i bajka. Przepraszam, muzyka i taniec to bajka, czyli warsztaty taneczno-wokalne, również warsztaty gimnastyczne, takie podstawy gimnastyki sportowej, inspiracje taneczne oraz na Wyspach Wyobraźni warsztaty teatralne. Ja prezentuję to naprawdę w bardzo telegraficznym skrócie, natomiast pełna oferta, opis i możliwość zapisywania się, tak jak już mówiłam, na naszej stronie internetowej. Dla osób, które jeszcze innego rodzaju rozrywki, zajęć poszukują w czasie wakacji, Pałac Młodzieży proponuje również zajęcia z szachów, z animacji komputerowej oraz z modelarstwa kartonowego. I kolejna instytucja, której propozycja również co roku cieszy się ogromną popularnością, to zespół Świetlic Środowiskowych, który jak co roku zaprasza dzieci na dwutygodniowe turnusy, w czasie których ogromna ilość propozycji jest dla nich przygotowana. To między innymi wycieczki krajoznawcze, to spotkania z tańcem i muzyką, to również wyjścia do kina, to cała szeroka gama zajęć. Powiem tak, ponieważ pierwszeństwo w zapisach na te turnusy organizowane przez Zespół Świetlic Środowiskowych mają te dzieci, które w ciągu roku są objęte opieką właśnie świetlic, może się zdarzyć, że na niektóre z turnusów już w tej chwili będzie brakowało miejsc, ale wiem o tym, że na wielu świetlicach jeszcze miejsca dostępne są, także zaraz po zakończeniu naszej konferencji, naszego dzisiejszego spotkania zapraszam na, powiem to chyba po raz piąty, stronę internetową rodzinny kropka nowy sacz kropka p l, tam pełna dostępna oferta. Jeżeli chodzi o propozycję Mosiru, przedstawił już ją pan prezydent, to oczywiście po bardzo preferencyjnych cenach bilety wstępu na basen nad Łubinką.
Po dziesięć takich podwójnych biletów będzie dostępne codziennie oraz także półkolonia miejska, którą z powodów organizacyjnych ogłosiliśmy nieco wcześniej i też, tak jak wspominał pan prezydent, zainteresowanie przerosło, na, przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. W ciągu praktycznie dwóch godzin wszystkie miejsca, które były dostępne, zostały, zostały wykorzystane i duża grupa, ponad dwieście dzieci, będzie korzystała z tych, z tych półkolonii.